Siemano. To jest trzecia próba nagrania filmiku.
Po co to mówisz?
Nie wiem, po prostu.
Ja pierniczę, uznają nas za nieudaczników.
Jestem ze Stachem. X D. Tego nie będzie, może to... Z... Nie.
A można to widzieć?
Tak.
To wytnij. Ale do rzeczy.
<laughs> Dobra, w każdym razie.
<laughs> A więc tak. Jesteśmy na działkach, śpimy dzisiaj.
Dowód, dowód, patrzcie.
E, w ogóle się nie przedstawiłem. Jestem kolegą Remika.
Z działek.
Tak.
Sorry, że czarne tło, ale no muszę, no. Nie chcę pokazywać twarzy. Mój kolega nie chce, ale okej.
W sensie wiecie, ja tam jakiś ten. Mogę wam pokazać jedynie, jak wygląda twarz e, mojego... Czekajcie, mogę wam pokazać jedynie twarz. Uwaga, zaraz wam pokażę jaką twarz. Uwaga, zaraz chwilę. No.
No, w tym czasie...
Uwaga, uwaga. Dobra. Mogę pokazać jedynie tą twarz, bo bardzo ją lubię.
Poczekaj.
Ja pierniczę. O, o, o.
Jednak nie pokażemy, ale okej. Ja, jakby co, to możemy
Ale co możemy?
jutro albo po, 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 pojutrze nagrać filmik. I tak, subskrybujcie tak, dragonman kropka p l i Natana. Znaczy nie Natana, tylko Janusz Mocy.
No to po co mówisz Natan? Ja pierniczę, wydało się.
I z... Pozdrawiam Dragona i Natana. I jakby coś to Dragona, nie dragonman kropka p l, sorry.
To byłby live, tylko że...
Już zapominam.
No nie wiem, o, nie wiemy o czym pogadać, bo wyglądamy jak dwaj dzi... No jesteśmy dwoma dzieciakami.
Dwóch debili.
Tak, ale powiem tyle.
E...
E, jesteśmy dwoma debilami, którzy nie mają nic ciekawszego do roboty, tylko nagrywają jak śpią. Nie, nawet e, jest czarne tło, więc nie wiem po co widzowie w ogóle to oglądają. I oni sobie po prostu tylko ten.
E...
E, oni sobie tylko...
X D.
Oni sobie tylko po prostu słuchają tego, co mówimy, dla bzdur, nie? Więc jakoś nie chcemy sobie zrobić obciachu, więc...
Dokładnie.
Mm,
Ogółem mówię, po prostu wchodźcie na kanał do dragonmana kropka p l. Znaczy Dragon, cały czas się mylę, Jezu. E, I wchodźcie również do Janusz Mocy.
dobra, połowę, połowę rzeczy w tym filmiku pozdrawiasz.
I no.
Więc tak, powiem jedno, to jest nowy youtuber Remik Fortnite. Wpadajcie na jego kanał, będzie dużo Fortnite'a, G T A.
Zapraszajcie. Może G T A, nie wiemy jeszcze. Minecraft będzie na sto procent. Fortnite też. Yy, co mogę powiedzieć?
E, tak.
Piszcie w komentarzu, jak się więcej ten robi, na przykład yy, ten. No wiecie, jak się ogarnia miniaturki i tak dalej. E, no. I to chyba tyle.
Nie, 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 no gościu, jakoś chciałbym przedłużyć ten odcinek. <laughs>
Przedłużyć, <laughs> przedłużyć. Nie ma po co. Jeśli i tak i tak większość ludzi, napiszcie e, siema w komentarzu, jak obejrzeliście ten odcinek do końca. Ja się z wami żegnam.
Czekaj, czekaj. Jeśli uważacie, że ten kanał jest do dupy i nigdy go nie obejrzycie, napiszcie, nie, napi, nie, napi, napiszcie w komentarzach bla, bla, bla.
Po prostu wyjdźcie i nie oglądajcie.
Jeśli wam się podoba, to napiszcie sztos.
Dokładnie. E, tak, na pewno subskrybujcie z dzwoneczkiem mnie, Dragona i Janusza Mocy.
Ewentualnie jak założę.
I jak byś się nazywał, jakbyś miał kanał? Weź to nogi.
No może kiedyś będę założę. Myślę, że postawię na... Mm,
Dobra, ten odcinek cztery minuty trwa.
dobra, wielki...
Tak na pierwszy odcinek to długo trochę.
Um, ci, którzy kojarzą Dom z papieru, to ja się po prostu nazwie Dom z papieru.
<laughs> X. Dobra.
Czekajcie, Dom z papieru Games.
Dobra. No, no. To tyle chyba. Nie mam co już gadać. Ja też muszę zostawić sobie na jutrzejszy odcinek trochę. No powiem tyle. Muszę też to trochę zmontować.
No to pa.
No, więc...
Dobra.
Jedynie może mogę wam pokazać e, pościel X D.
A może twoją stopę? No bo raczej porozumie, że nikt
Nie. Spokojnie, ciebie nie pokażę. A, no. Nie pytajcie, to szyby. I